Święty Wincenty Ferrer był dominikaninem żyjącym na przełomie XIV i XV wieku, zwanym też aniołem sądu i niezwykle popularnym na zachodzie kaznodzieją ludowym. Niemniej, jak opisuje jego biograf, dominikanin Piotr Ranzano, późniejszy zresztą biskup Lucery w Italii, zakres zagrożeń duchowych, jakimi poddani są święci, wcale nie zmienia się zbytnio w ciągu wieków, ale wszyscy są poddani podobnym próbom i że trzeba być bardzo uważnym podczas tak zwanych niewyraźnych sytuacji. A zatem, jako iż święty Wincenty Ferrer był bardzo przystojnym człowiekiem, już od wczesnej młodości oznaczał się dużą pobożnością, demon chciał złamać jego silnego i czystego ducha i doprowadzić go do pożądania ziemskich rozkoszy. Biograf świętego Wincentego, wspomniany już Piotr Razano, opisuje zatem w nieco enigmatyczny sposób jedno ze zdarzeń życia świętego, które dobrze znał, sugerując przy tym jedynie, że wówczas pułapkę zostawili na niego tak ludzie religijni, jak i świeccy. Zaś takie okrężne stwierdzenie nie powinno dziwić, bowiem będąc także dominikaninem, Piotr Ranzano nie chciał zapewne mówić wprost, iż pod określeniem ludzie religijni kryło się właśnie wspomnienie o niektórych dominikanach, którzy zazdrościli świętości młodemu świętemu Wincentemu Ferrerowi i postanowili uknąć przeciw niemu nieczystą intrygę. A zatem wynajęto bardzo ładną prostytutkę i wieczorem wprowadzono ją do celi, w której mieszkał święty Wincent. I samo to już wskazuje, skoro bowiem dostępu za dominikańską klauzulę nie mógł mieć nikt inny niż sami zakonnicy, iż to właśnie niektórzy z nich dopuścili się takiego występku przeciw własnemu współbratu i przeciw moralności. Miało to zaś na celu, aby jeżeli święty Wincent ulegnie pokusom prostytutki, wówczas natychmiast pojawią się tam świadkowie jego nierządu i zostanie on okrzyknięty grzesznikiem, co miało zniszczyć jego reputację i sławę pobożności. Gdy zaś te niecne przygotowania miały miejsce, święty Wincent, nieświadomy niczego, przebywał na modlitwach w kościele. Skoro zaś po modlitwach powrócił do swojej celi, zastał w niej nierządnicę. Zdziwiło go to bardzo, bowiem pozostawił drzwi do celi zamknięte, a tymczasem teraz na miejscu, na którym sypiał, siedziała piękna kobieta. Młody święty Wincent zaczął mieć różne myśli, bowiem któż inny mógłby przeniknąć przez zamknięte drzwi, jak nie diabeł, który teraz przybrał postać uwodzicielki.
W ten zatem sposób myśląc, iż ma do czynienia raczej ze zwodzącym demonem niż osobą ludzką, święty Wincent odezwał się do kobiety. Jaki powód, że przyszedłeś tutaj pod tą postacią, przeklęty diable, który zastawiasz na sługi Boże zawsze nowe pułapki? Ale nierządnica została pouczona wcześniej przez tych, którzy ją tam przyprowadzili, że pobożny młody dominikanin ze względu na nietypowe okoliczności owej sytuacji może na nią zareagować właśnie w ten sposób i pouczyli ją, jak odpowiadać na takie słowa. Odrzekła zatem: bracie Wincenty, nie nazywaj mnie diabłem, bowiem jestem kobietą, a nie diabłem. Wysłuchaj wszakże mnie cierpliwie, a wyjaśnię ci powód, który spowodował, iż przyszłam tutaj. Od prawie 4 miesięcy jestem tobą oczarowana i już nieraz zastanawiałam się, aby tutaj przyjść potajemnie. Ale teraz, niewidzianej przez nikogo, udało mi się wejść i koniecznie musimy na tym łóżku tę noc spędzić razem. Obiecuję zaś także, że kiedy tylko będziesz chciał czerpać przyjemności z mojego ciała, będę na twoje zawołanie. I przyrzekam, że nikt się o tym nie dowie, bowiem nie chcę zniszczyć reputacji twojej uczciwości i świętości. Co mówiąc, chciała się przytulić do świętego i go pocałować. Ale Wincenty zabronił jej tego i powiedział: odejdź, bestio niosąca zarazę, i wracaj skąd przyszłaś. Jeżeli zaś jeszcze raz będziesz tego, co teraz próbowała, uważaj, abyś nie umarła nagłą śmiercią. Chciałaś bowiem zanieczyścić mój umysł i ciało, które od najwcześniejszych swoich lat oddałem na służbę Chrystusowi. Ta zdecydowana postawa i słowa świętego Wincentego tak poruszyły prostytutkę, że ta przyznała się do całej intrygi i wskazała tych, którzy ją do tego namówili, aby złamać ducha świętego Wincentego. Wtedy święty pouczył ją, w jak opłakanym stanie moralnym znajduje się jej dusza i że jest śmiertelną pułapką diabelską również na duszę tych, którzy podążą za jej uwodzeniami. Namawiał ją też do zmiany sposobu życia na lepszy. W końcu doprowadził ją do łez nad jej własnym życiem, tak iż prosiła o spowiedź i darowanie grzechów i obiecała, że porzuci profesję prostytutki. Święty zobowiązał ją ponadto, aby nikomu nie mówiła o całym tym zdarzeniu, ale tylko tym, którzy ją namówili do tego czynu, aby przez to jej wyznanie spowodować u nich skruchę i nawrócenie. Ona zaś sama porzuciła następnie dom publiczny, a w jakiś czas potem znalazła kandydata na męża i pozostałą część życia spędziła uczciwie w małżeństwie.